I myślę, że tak, zaczniemy od tych rdzennych i wściekłych, potem kos, potem...
Mhm. A nie, a nie a bobry na koniec?
No.
No dobra.
Myślałem potem bobry. A czemu bobry na, na koniec?
No dobra.
Daj bobry.
Nie, no bo to naj, najkrótsze będzie.
Daj te bobry na start, niech się rozgada. Czy wszyscy mają gadać na starcie?
Mm.
Znaczy, myślałem, żeby... No dobra.
No dobra, możemy zrobić tak, jak mówisz, no nie ma problemu, tylko tak, tylko ostatnio robiliśmy tak, że największy temat dawaliśmy jakby, znaczy i tak zakończymy grą, bo gry to jest jakby oddzielny segment, tak?
Znaczy tak, ale największy temat to nie są tego mordercy księżyca?
Mhm.
Czy tam księżycowi, księ-, księżycowi mord-.
No to nie, właśnie nie wiem, czy kos jest większym tematem, czy, czy to jest większym tematem, trudno mi jest.
A słuchajcie, yy,
No to dobrze, to możemy zrobić tak, słuchajcie, to kosa możemy dać na koniec jako ten najgrubszy temat, a dwa chudsze tematy wcześniej, czyli najpierw...
Mhm.
znaczy gra musi być na końcu, bo Kasia do nas dołączy, nie?
Ja wiem, no to jest oczywiste.
No tak, tak, to gra tak czy siak.
To zrobimy tak w takim razie. Zrobimy tak, że będą bobry, rdzenni, mordercy i kos. Co wy na to?
Dobra, okej.
Yy, ale ten, te bobry, co, co to jest za film, jak się nazywa?
Setki bobrów.
A, czy to chodzi o... Żartuję.
<laughs>
<laughs>
Miało być chowane na odcinek sześćdziesiąt dziewięć, ale widzisz...
<laughs> Kurwa, jak subtelny żart.
<laughs>
Ja cię kręcę.
Nie, bo miał być taki odcinek sześćdziesiąty dziewiąty.
Miał być, ale chyba nie powstanie. Znaczy nie wiem, no może.
No musimy się zga- musimy zrobić sobie listę filmów może i wtedy coś ruszymy z tematem, bo tak to ten...
Mhm.
Kurde, setki bobrów.
Wszelkie projekty, na które my się umawiamy, umawiamy na później, to niestety umierają.
To, no właśnie, niestety. No.
Dobra. Haha. A w ogóle jak Grzesiek mówił, że, y, że y, jak to było, czy, czy to Michał ty mówiłeś, to ty mówiłeś, że Robert De Niro y, y, prał, y, y, chciałem powiedzieć coś tam, dorosły facet prał,
No.
A no, no.
tak się zawiesiłeś, że drugiemu facetowi, drugiemu facetowi, gacie prał, czy co on prał?
<laughs>
<laughs> Majtki, nie? Ale myślę, nie, powstrzymam się, powstrzymam się, nie, ale
No.
Mogłeś, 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 co to za problem.
<laughs>
kończymy w takim razie nagranie.
No dobra, to dzięki serdeczne.
Tak.
No, dzięki, dobranoc.
No na razie, cześć.
No, trzymajcie się.